I got broads in Atlanta. Just to lean.
Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku porównujemy typowe komputery stacjonarne od Apple'a, czyli nowe Maci Studio, dwa nowe procesory, nowe, nie nowe. Porównamy sobie ich moce. Zobaczcie, jak to wygląda. Zapraszam serdecznie do materiału. Dobrze, znajdujemy się już na stronie Apple'a. Mac Studio ma więcej mocy, ty też. Komputerek od 10 500 zł. Ocenimy sobie, czy to jest tak naprawdę dużo, czy nie. Linki przekierowujące do zakupu, jeżeli ktoś się zdecyduje do modeli, które dziś pokażę w opisie. Zapraszam do tych linków, jeżeli ktoś chce kupić. Ja mam wrażenie na pierwszy rzut oka, że to nie będzie tak dużo, paradoksalnie, jakby mogłoby się wydawać. Komputerek wygląda zacnie, one są bardzo ładnie zrobione. I pierwsza rzecz, 4 Thunderbolty, mamy tutaj, mamy Ethernet, zasilanie, 2 USB-A, HDMI, wyjście słuchawkowe. No, czyli dużo monitorków można też podpiąć i bardzo szybkie te porty Thunderbolt na tym maczku. Turbo dopalony chipami, no one, te procesory będą prawdopodobnie bardzo, bardzo mocne. M4 Max i M3 Ultra, tak to się nazywa, w nazwie filmu masz konkretnie te nazwy. Ja sobie tu przekleję, żeby się nie pomylić. I teraz co? Co jest bardzo ciekawe, ja na początku się nad tym zastanowiłem, ten M3 Ultra mocniejszy jest od M4 Maxa, co widać z porównania. M4 Max 16 rdzeni CPU, 40 GPU, do 128 GB RAMu. Natomiast tutaj M3 Ultra 32 rdzenie CPU, 80 GPU do 512 GB RAMu, no czyli to już typowe zastosowanie takie komercyjne, korporacyjne bym powiedział. Natomiast M4 Max, no jak najbardziej do jakiejś pracy takiej tworzenia kontentu innej, grafika, filmy, rendering. Mac Studio napędzany najpotężniejszym układem scalonym Apple'a, czyli oni tutaj przyznają się do tego, że te najmocniejsze doprute te procesory wsadzają. Niezrównany Desktop Pro, dużo więcej rdzeni CPU, oszałamiająca grafika, dodatkowa pamięć RAM, ultra szybkie porty Thunderbolt 5, one będą diabelnie szybkie i funkcje AI sprawiają, że Mac Studio to prawdziwy tytan pracy. Nie klikamy tu po drodze nic, będziemy sobie jechać po kolei. M4 Max, no czyli do zastosowań profesjonalnych, do profesjonalnych zadań, do tutaj jest opisane zadań AI, do różnych symulacji, do generowania napisów do filmu i innych. Tutaj szczegóły, czyli oni to już pokazują, że dla twórców wideo, edycja zdjęć, analiza danych i tak dalej. Tutaj będzie wszystko porównywane. Może sobie to na montażu filmu sprawdźmy. Szybsze renderowanie filmów 8K Final Cut Pro. Mac Studio z chipem M4 Max 4 i 6 razy szybciej. Mac Studio z M2 starszą Max 3.2 z chipem M1 Max 2.8. No czyli jak ktoś ma M1 Max, no to prawie 2 razy szybciej. Jeżeli teraz by kupił tą M4.
Wyjściowo się porównujemy do 27-calowego iMac'a z 10-rdzeniowym Intel Core i9 i grafiką. No te Intele w Macach już nie działają dobrze, już tego zapomnijmy o nich. Te M serii M procesory są super, fajnie to działa. M3. M3 Ultra, najbardziej zaawansowany chip dla profesjonalistów, szybko montujesz filmy, modele językowe, muzyka. No fajna sprawa, jeżeli kogoś będzie na to stać. No i dlatego paradoksalnie te ceny nie są takie duże. Rendering 3D, tutaj mamy DNA, montaż wideo, AI, kompilowanie kodu. No porównajmy ten montaż wideo. Mac Studio z M3 Ultra 4 razy szybciej od Maca Pro z 16-rdzeniowym Intel Xeonem, takim serwerowym rozwiązaniem. No to jest diabelnie szybko, choć M2 Ultra 3.8, czyli tu nie ma dużego przeskoku między M3 Ultra a M2 Ultra, jak ktoś ma, czy nawet od M1 Ultra. Te przeskoki nie są bardzo duże, jak tam widzieliśmy w tych Maxach, więc jak ktoś ma poprzednie wersje, można się zastanowić, czy warto. Wydajność ponad miarę. Idziemy sobie dalej. Komputerek ma wysokość 10 cm, szerokość 20, no czyli zmieści się wszędzie, tak? Jako komputer stacjonarny rewelacja. Rozmiar oczywiście w sam raz, tutaj pod kątem DaVinci Resolve pokazane. Mac Studio dzięki wydajności układów scalonych pozwala chipom M4 Max, M3 Ultra przede wszystkim Twojej wyobraźni działać bez ograniczeń. No to są komputery, można powiedzieć, do zastosowań bardzo profesjonalnych. Wszystko na chłodno i po cichu, czyli też układy tutaj popisują się układami dobrymi chłodzenia, układami termicznymi, które wydajnie chłodzą te chipy, a one pewnie potrzebują tego, aczkolwiek Apple bardzo mocno stawia na tutaj tak tworzenie tych procesorków swoich, że de facto to chłodzenie nie jest aż tak istotne na przykład w MacBookach Air, a tutaj po prostu one są bardzo fajnie zoptymalizowane. O Thunderboltach 5 ma prędkość 120 gigabitów na sekundę, 3 razy więcej niż w przypadku Thunderbolta 4, podłączanie kart, SD, XC i tak dalej, i tak dalej. Czyli Thunderbolt 5 działa nawet 3 razy szybciej niż Thunderbolt 4, PCIe, możliwość rozbudowy do 120 gigabitów na sekundę. Porty z przodu, dwa porty USB-C lub dwa porty Thunderbolt 5, ale to mówimy, dalej sobie przejdźmy, porty z przodu, a no tak, i 4 porty Thunderbolt 5 z tyłu, czyli tu z przodu jeszcze są dwa porty USB-C lub dwa porty Thunderbolt i na karty, to chyba Thunderbolty lepsze. Z tyłu 4 porty Thunderbolt, Ethernet 10-gigabitowy, bardzo fajnie, że ten szybszy już, HDMI, słuchawkowe, Studio Display, Mac Studio, mistrzowski duet, no to będą reklamowali tutaj swój monitor, żeby sobie skomponować razem z Maciem Studio. Dobrze to współpracuje ze Studio Displayem, dużym, czyli 27-calowym wyświetlaczem Retina 5K. One na pewno rewelacyjnie wyglądają W akcji te monitory, jak się podepnie na przykład dwa, tak jak tutaj ta pani ma jakaś praca, czy do jakichś dodatkowych tutaj kontrolerów do muzyki, czy do montażu, to na pewno rewelacja. Odmień swoją pracownię. Podłącz nawet 8 wyświetlaczy do modelu z M3 Ultra lub 5 do M4 Max. No to ładnie. Tam z odświeżaniem słyszałem może być problem, jak ktoś ma 120 Hz te monitory. No i akcesoria jeszcze do nich. macOS, najlepsze apki, niech Ci to śmiga. Apki śmigają. Reklamują tutaj. Co ciekawe, DaVinci Resolve mocno tutaj w tej prezentacji reklamują. Adobe Photoshop, Final Cut Pro ich markę też. Stworzony dla Apple Intelligence, no to oczywiste, będą to mocno też reklamowali. Potężne możliwości z potężną ochroną prywatności. Tutaj można porównać sobie do swojego obecnego, może nie róbmy tego, bo to nuda, można sobie porównać do poprzednich modeli. Tam mniej więcej żeśmy pokazali, że to będzie dużo szybsze. No wiadomym faktem to jest, że nie stworzą produktu, który nagle od M1 Maxa będzie wolniejszy. Będzie na pewno dużo szybszy, oni tak to robią. Nawet 2,1 raza szybsze CPU na potrzeby projektów, Thunderbolty, 3,5 raza szybsza grafika i dużo RAMu. Dobra, można sobie połączyć tutaj coś z iPhone'em, ustawić sobie Maca Studio w trybie AR, który desktop jest dla Ciebie. No Maci Mini, jeżeli ktoś chce do domku, prosty komputerek tak najbardziej, dla tworzących content, profesjonalistów zarabiających na tych komputerach Mac Studio od 10 500 zł, nie jest tak dużo. Maci Pro od prawie 40 z procesorami M2 Ultra, no to te Maci Pro już się nie opłacają. Te Maci Studio na pewno cenowo bardzo fajnie i można sobie skomponować szybciutko taki model z M4 Maxem lub z M3 Ultra, z M4 Maxem od 10,5 tysiąca złotych, 10 500, M3 Ultra 21 tysięcy złotych. No powiem tak, jeżeli ktoś tego sprzętu potrzebuje, a on na pewno się zwróci i ktoś na tym po prostu sobie zarabia, to warto. Tutaj jeszcze dodatkowo, co warto zwrócić uwagę przy komponowaniu, jaki chip, ile RAMu, jaka pamięć oczywiście masowa, zestaw sobie można skomponować, my może tego nie róbmy, bo to nie chodzi o to w tym filmie. I mam nadzieję, że ten materiał Ci się spodobał, zostaw mi komentarz, jeżeli jesteś zainteresowany tego typu komputerem, możesz napisać, czy masz, czy będziesz kupował, bo tu pewnie niektóre osoby, może które będą zainteresowane kupnem, skorzystają z tego poradnika. No a my widzimy się w kolejnych filmach. Jest link w linkach w opisie, są linki w opisie kierujące do tych komputerków. Zostawię, myślę, że tylko dwa, te najważniejsze. No i tyle. I widzimy się następnym razem. Pozdrawiam serdecznie. Hej.